Kurde, mam wrażenie, że w niektórych tych, jak się patrzy na te korporacje, to po prostu trzeba robić na odwrót.
Dokładnie. Na odwrót. Pamiętajmy, że jak obserwujemy błędy złych szefów, czy złych organizacji, no ale de facto to też są szefowie, to uczymy się, czego nie robić.
No.
To jest zawsze świetna nauka. W moim życiu miałem okazję mieć kilkudziesięciu szefów. Przewijali się przez moje życie i niestety większość z nich uczyła mnie, czego nie robić.
Ja też miałem takie doświadczenie właśnie.
Świetnie się uczyłem. Było to bolesne, było to nieprzyjemne, było to traumatyczne czasem przeżycie. Ale byłem pewny, miałem dowód. Nigdy tak nie postępuj. Gdybym tego nie przeżył, to bym nie uwierzył, a, że można, a b, że oj tam, oj tam, jeśli chodzi o skutki. Ale to na mnie było robione. To ktoś testował na mnie te złe metody i one mnie wielu rzeczy nauczyły. Między innymi ten bagaż sprzedaję teraz wam. Czego nie robić? Jestem pewny tego, co mówię, a nie czy wyczytałem to w książkach. Prawda? Książki co najwyżej poparły. Tam też pisali o pewnych zachowaniach.